Witajcie kochani na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zaczynamy naszą serię na listopad. Zaczynamy tym razem od baranka i to będzie tylko dla baranka filmik. Przedtem robiłam dla trygonu ognia, powietrza, wody, ale pomyślałam, może zróbmy sobie znak po znaku, będziecie mieć takie troszeczkę, a może dłuższe czytanie. Także co dla baranka w listopadzie tego roku? Mamy przetasowane, ale zaczniemy od kart wyroczni. O, jakie są takie główne energie według kart wyroczni dla naszych baranków? O, no niektórzy tu będą mieć jakiś widelec na drodze, jak to się mówi, czyli mogą być tu jakieś przeszkody, może będziecie, um, niektórzy z Was mogą tutaj być na jakichś rozdrożach, tak? Jakieś wybory, popatrzcie, niektórzy z Was będą um, być może musieli tutaj coś komuś albo sobie wybaczyć, ale my sobie tu wyciągniemy tarota do tego, kochani, i zobaczymy, o czym te energie, o czym te energie mówią. Um, I niektórzy z Was tutaj są, no, budowa jakichś mostów, tak, pomiędzy, jakieś łączenie, być może jakieś nowe znajomości, nowe um, no, kontakty w pracy, nowe opportunity się tutaj, nowe, coś nowego się otwiera, jakieś nowe możliwości. Ale zobaczmy, co nam powie tarot dla baranków na listopad. No. No tutaj będzie dużo akcji, dużo, może dlatego stąd tutaj jakieś przeszkody na drodze. Niektórzy z Was będą podróżować. Niektórzy z Was będą podróżować. Um, niektórzy z Was no, mogą jakieś wiadomości otrzymywać. Tak jak mówię, może to być, no tu popatrzcie, ok, wyciągnijmy, wyciągnijmy resztę kart i połączymy sobie wszystko. Dobrze, no więc co my tu mamy? No tak jak mówię, mogą tutaj być jakieś, no niektórzy to naprawdę mogą mieć, może mogą mieć jakieś przeszkody na drodze, tak? Jeżeli jesteście w podróży, to uważajcie, sprawdźcie wszystko, bo tutaj mogą być po prostu jakieś komplikacje tego typu. Ogólnie, no taka energia dosyć szybka tutaj sprawy być może będzie nawoływać do jakiegoś takiego szybkiego podjęcia decyzji, moi drodzy. Jest tutaj też Piątka, y, piątka monet. Y, tu mogą być jakieś straty, coś, no nie wiem, może coś Was może ominąć. Y, być może no, macie na myśli, tak, żeby nie stracić, jeżeli zainwestowaliście, zainwestowaliście w coś. Um, dla niektórych y, i tutaj może być jakiś konflikt, tak? Tutaj jest, może być jakiś, y, to może być jakiś konflikt w pracy, jakaś, jakaś, jakaś niezgoda, ym, może jakaś właśnie kompetycja, no jakieś problemy, tak? Właśnie być może w podróży. Może niektórzy z Was jadą na delegację, kochani, w, w tym miesiącu, w listopadzie, więc uważajcie, żeby tutaj nie było, no nie było jakichś komplikacji. Um, w piątce, w piątce buław to jest też taka trochę y, nauka przez, y, przez jakieś tam kompetycje, tak? Być może y, przez jakąś niezgodę, tak? Będziecie się, y, czegoś się po prostu nauczycie. A, także to też może być w ten sposób. Y, dla niektórych z Was tutaj, no jest tutaj karta wybaczania i jest król kielichów. Y, tutaj może być coś w związku. Y, I popatrzcie, jest tutaj też dwójka mieczy, czyli jakiś wybór. Być może niektórzy z Was będą musieli wybaczyć tutaj, no nie wiem, partnerowi, może sobie. Dla niektórych z Was może pojawić się na przykład no ktoś, ktoś nowy, tak? Jakiś taka dojrzała osoba, która no, emocjonalnie jest dojrzała, wie czego chce, chce zbudować coś takiego stałego. Um, niektórzy z Was właśnie będą musieli podjąć decyzję, będą stali przed jakimś takim dylematem. A, taka trochę decyzja, której może nie chcecie podjąć, a może nie wiecie, w którą, w którą stronę iść. Może być to, kochani, związani, a, związane ze związkiem, tak? Z poznaniem kogoś nowego, um, i będziecie tutaj musieli się połączyć w sumie z własną intuicją. Y, jeżeli nie, nie znacie odpowiedzi, odpowiedzi na tą sytuację, to ta odpowiedź jest już w Was, w takiej waszej podświadomości trochę. Tutaj mogą być też jakieś coś ukrytego, jakieś rzeczy, o których, o których może niektórzy z Was nie wiedzą. Um, ale kapłanka mówi o rozwoju też właśnie intuicji i wzrost duchowy. Niektórzy z Was mogą też, no może się, może być też to taka osoba, którą, kochani, poznacie, z którą albo jesteście już, tak, ale będziecie mieć takie głębsze, duchowe połączenie. Może być to... Ta karta też nawołuje, że będziecie musieli być też cierpliwi i ponieważ jest tutaj, no macie tutaj jakiś konflikt, jakieś straty, być może właśnie ta energia mówi, że będziecie musieli się troszeczkę uzbroić w cierpliwość w tym miesiącu, a będziecie też musieli właśnie zaufać własnej intuicji i jest tutaj pią- szóstka, szóstka pucharów. To jest, ogólnie szóstka pucharów mówi o takiej energii nostalgicznej, jakiejś tam po prostu przypominaniu sobie czegoś z przeszłości, ale ja myślę, że tutaj w tej, w tej sytuacji będziecie musieli zaufać własnemu doświadczeniu, czyli jakimś takim lekcjom, które nauczyliście się no, z przeszłości. I to, ja myślę, pozwoli Wam podjąć właściwą decyzję. No i tak jak macie tutaj budowę, może to być, może to być w biznesie, tak, ale może to być w związkach, tak? To może być jakieś pojednanie z kimś, ponieważ macie to wybaczenie. Być może będziecie właśnie musieli zbudować jakiś taki pomost, w którym um, no, pogodzicie się, tak? I jest tutaj też no, karta sądu ostatecznego. Ja myślę, że niektórzy z Was są um, będą zaczynać coś nowego albo są gotowi na takie jakieś duchowe przebudzenie, odrodzenie. Um, właśnie ta karta też mówi o, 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 o uzdrowieniu i przebaczeniu, także niektórzy z Was, myślę, będą tutaj musieli komuś coś, coś wybaczyć. Kochani, dołóżmy sobie, sprawdźmy, o czym mówi ten król pucharów. Dołóżmy sobie, dlaczego jest tu król pucharów? Co musimy wiedzieć o tym królu pucharów? A, no to jest, słuchajcie, tutaj y, seven, y, y, siódemka, y, siódemka pucharów mówi o jakichś, y, no wielu opcjach, tak? Być może y, no wy macie, będziecie mieć tutaj a, a różne opcje. Być, być może on, on ma wiele opcji, ale, ale, ale wybiera was. Y, ale to może, możecie być wy, być może jest, no jest wśród, ponieważ macie tutaj i, i, i jakieś podróże, i akcje, i połączenie tutaj z innymi. Y, może właśnie to znaczyć, że jest, y, będziecie mieć dużo, róż, dużo do wyboru. Y, ale pamiętajcie, że y, to też jest taka karta iluzji trochę, y, trochę takiej fantazji. Y, mm, No i oczywiście ważne jest tutaj, żeby wybrać tak naprawdę tego, co, no, co jest dla Was dobre, co da Wam spełnienie takie emocjonalne. Król Pucharów jest bardzo dojrzały, jest y, emocjonalnie bardzo stabilny, y, no bardzo mądry, y, inteligentny, ma w sobie dużo takiego zrozumienia, także y, jeżeli macie, macie tutaj, y, może byliście w konflikcie z nim, kochani. Być może y, były tutaj jakieś takie niezgody, y, właśnie jeżeli chodzi o niego i może były związane właśnie przez, przez, przez jakąś iluzję, przez jakieś wasze albo, albo jego niewiedzę i właśnie z nim będziecie musieli się, y, kochani, pogodzić albo wybaczyć. Dlaczego jest dwójka mieczy? O czym mówi dwójka mieczy? No popatrzcie, balans, balans, balans. Będziecie musieli tutaj... Yy, dwójka, dwójka monet mówi często właśnie o balansowaniu życia prywatnego i, i pracy naszej, tak? Czyli takiego yy, yy, przyjemności i pracy, takiego wyważania, yy, wyważania, jak podzielić się. Być może stąd jest ten konflikt tutaj, może macie właśnie konflikt w związku, a jest Wam ciężko albo będzie Wam ciężko w tym, w tym miesiącu no, znaleźć odpowiednio, wystarczająco czasu na związek i tutaj będzie, być, być może będziecie musieli wybaczyć sobie, a no czasami, no wiadomo, musimy wybierać to, co jest najważniejsze. Czasami nie da się pracy, kochani, odrzucić, no trzeba iść, iść, iść z prądem, ale no w tym miesiącu będziecie właśnie, będziecie stali przed jakimiś dylematami i takim właśnie balansowaniu, żonglowaniu, staraniu się no, wypośrodkować, tak, no i popatrzcie, stąd jest ten, no ten taki, taka przeszkoda na drodze, może właśnie to być przeszkoda, jeżeli chodzi o sprawy sercowe i, i ta praca będzie, no będzie może za dużo tej pracy, tak, albo właśnie będziecie musieli podjąć jakieś szybkie decyzje. Dlaczego jest piątka, piątka monet? O czym mówi piątka monet tutaj? Przepraszam Was za mojego piesa. Ale pewnie są wiewiórki w ogródku, a on jest psem obrońcą i nikomu nie wolno wejść do ogródka. Um, no, tutaj jest... Y, Rycerz, rycerz monet, kochani, monet, rycerz pucharów. No niektórzy z Was może będą mieć, no popatrzcie, tak jak mówiłam o tych wyborach, tak, być może będziecie stali właśnie przed wyborem, a no tu jest młodsza osoba, tak, rycerz jest młodszy od króla i on może być taki, no ma więcej energii, może jest taki bardziej romantyczny, może Was tak troszeczkę zauroczyć. I być może stąd będzie, kochani, właśnie ten konflikt, tak, będziecie mieć ten konflikt, no w którą stronę ja mam wyjść, w którą stronę mam wybrać, a tutaj ten taki on, rycerz pucharów jest taki trochę idealistyczny, no on ma gest też, ale no, nie wiem, zależy oczywiście to od Waszej sytuacji, czego chcecie. Jeżeli chodzi o energię Króla Pucharów, on jest bardziej dojrzalszy, on już wie, czego chce, on już miał wszystkie swoje jakieś tam a, krótkie romanse i tak dalej, on ma w głowie coś poważnego. On chce budować stały związek, wie, czego chce, nie ma tak jak już z, z rycerzami, no to on jest tak no, szybki, wszystko jest szybko, wszystko jest no romantycznie fajnie, tak? Tylko że to szybko może właśnie, stąd może być ta strata, tak? Możecie stracić jakąś właśnie, możecie stracić okazję, kochani, na, na coś takiego trwalszego, tak? Na coś trwalszego. A i ta piątka, ta piątka pucharów w tym momencie będzie mówiła właśnie o podjęciu właściwej decyzji. Często ta karta właśnie uczy nas, żeby się dobrze zastanowić, bo no tak, jest dużo wspaniałych opcji, które wydaje nam się, wszystkie nam się, wszystkie nas by uszczęśliwiły, ale tak naprawdę tylko jedna opcja, kochani, jest dobra dla nas. A jaka jest rada dla Was na ten miesiąc? Jaka jest rada dla baranków? Jaka jest rada dla baranków na listopad? No, popatrzcie, to jest piątka, ale macie bardzo dużo pucharów w ogóle, bardzo, y, ogólnie bardzo emocjonalny miesiąc. Tu będzie, będzie dużo emocji, będzie dużo takich y, wyży i niży, ale y, piątka, no piątka pucharów mówi o jakiejś stracie, tak? To jest y, jakieś, no, jakiś żal za coś, jakieś, y, także uważajcie, y, no jaką decyzję podejmiecie. Wyciągnijmy sobie jeszcze jedną kartę. Y, no on tutaj, y, w piątce pucharów to jest też tak, że on tutaj płacze nad tymi trzema rozlanymi pucharami z wina, ale za nimi stoją, stoją dwa pełne puchary, także czasami ta nasza rozpacz, y, Yy, czasami trzeba po prostu docenić. Popatrzcie, a tu macie dziewiątkę. Kochani, dobrze podejmujcie decyzje w tym, w tym miesiącu, bo macie tutaj możliwość no, wybrania czegoś, co da wam właśnie to wszystko to, czego sobie życzycie, emocjo- życzycie emocjonalnie, pełną satysfakcję. Stoicie tutaj pomiędzy no, płakaniem nad rozlanym winem, a otrzymaniem tego, czego tak naprawdę chcecie. Satysfakcji, wasze, wszystkie wasze życzenia są spełnione. Ja myślę, że to tyczy się tych dwóch panów tutaj, kochani. Tych, tych dwóch panów. To może być, to nie znaczy, że on jest lepszy, a ten jest gorszy, tak? To wy już sami będziecie musieli zastanowić się. W każdym razie dobrze, dobrze przemyślcie sprawę, dobrze sobie tutaj rozważcie wszystkie za i przeciw, a bo stoicie przed no, decyzją oczywiście, która jest bardzo ciężka, ym, która jest ciężka na, na pierwszy rzut oka. Dwójka, dwójka mieczy właśnie mówi też, że wydaje nam się, że są tylko dwie opcje, czasami jest y, jakieś trzecie wyjście, tak? Y, w tej, w tej talii akurat jest tutaj księżyc, czyli właśnie jakaś niewiadoma. Y, coś tutaj jest, wydaje nam się właśnie ukryte. Także ja bym powiedziała, że być może potrzebujecie trochę więcej czasu na tą decyzję. Być może musicie dostać trochę więcej informacji. Ta ósemka, ósemka buław może mówić, że właśnie coś przyjdzie, jakaś informacja do Was przyjdzie. I, no i właśnie połączcie się z intuicją, bo my często tak naprawdę głęboko w serduszku wiemy, co jest, co jest, kochani, dla nas lepsze. Także no miesiąc, miesiąc decyzji i to jest, no, dla mnie to jest takie trochę czytanie no, miłosne, tak? To będzie się, tutaj to są takie losy wasze, waszego szczęścia, waszej, waszej takiej satysfakcji emocjonalnej, takiego przepełnienia emocjonalnego, także no i intuicji i tu jakiegoś też rozwoju, bym powiedziała, um, takiego spirytualnego, duchowego. Także no, życzę Wam, kochani, dobrych przemyśleń, dobrych decyzji, ale macie tutaj, macie tutaj możliwość. To też może być, słuchaj, że Wy będziecie tutaj płakać, ubolewać nad tym, a to są te dwa puchary, które doprowadzą Was do tej dziewiątki pucharów, czyli do tego takiego, um, no tego takiego szczęścia waszego, które sobie właśnie życzycie, wymarzycie, wyśnicie tutaj w tych snach, w tych marzeniach. Um, kochani, ja Wam bardzo dziękuję. Napiszcie, czy czytanie rezonuje z Wami, czy Wam się podobało. No i życzę Wam no przede wszystkim dużo miłości i, i szczęścia w tym nadchodzącym miesiącu. A ja się z Wami żegnam i do następnego czytanka. Pa, pa.